Preview. Demo version. Preview. Demo version. Preview. Demo version. Preview. Demo version. Preview. Demo version.
Dobra, wstaję po ciężkim wstawaniu. Trochę ciężko mi się wstawało, dobry sen miałem, ale trzeba wstawać.
Demo version. Preview. Demo version. Preview. Demo version.
Siemanko, teraz się już mogę z wami oficjalnie przewitać, także witam w nowym vlogu. Ogólnie nie wiem, jak mnie będzie widać, bo słońce daje niesamowicie. Także może mnie być trochę słabo widać, ale jadę sobie do miasta. Kuźwa, jaki głupi ten wyjazd tutaj jest. Jadę do miasta, bo muszę odebrać wyniki z kolejnego rezonansu. Lekarz prowadzący zarządził, że... Znaczy no, zarządził, nie zarządził, no powiedział, że mam iść na jeszcze jeden rezonans, bo coś mu tam nie pasuje w górnym odcinku kręgosłupa. Bo ja też lekarzowi mówiłem, że mi lewa łopatka Raz na jakiś czas drętwieje. I właśnie lekarz mi też powiedział, że to jest prawdopodobnie od kręgosłupa. I no, stwierdził, że warto zrobić prześwietlenie tego kręgosłupa odcinka piersiowego. Więc w grudniu przed świętami byłem na tym rezonansie. Mamy już nowy rok, styczeń, więc no już mam do odebrania. I jadę odebrać. Sam jestem ciekaw, co mi tam wyjdzie, bo nigdy wcześniej mi też tak się nie robiło. No, znaczy, no może mi się robiło, tylko ja nie zwracałem na to uwagi, no nie wiem, no ciężko mi to jest cokolwiek powiedzieć. Ale no... Ale no teraz to jest tak dosyć, dosyć odczuwalne. Gdzie żeś mi tu kuźwa wyjechał? Teraz się będziesz tu mi wlez. 40 na godzinę. No, wcześniej nie zwracałem na to uwagi. Może to już jest dużo wcześniej, no nie wiem. Ale mi to słońce daje, jasny gwint. No, także jadę załatwić, odebrać te wyniki. Zobaczymy, co mi tam wyszło i będę uciekać do domu. Także zanim tutaj zacząłem dalej nagrywać, no to już sobie odebrałem paczkę, bo miałem paczkę jedną do odebrania i byłem u wulkanizatora, bo jakoś tak mało, mało powietrza miałem z przodu. Sprawdził mi od razu wszystkie koła i powiedział, że we wszystkich kołach delikatnie brakowało, ale od biedy mógłbym jeszcze jeździć. No ale jak już byłem, no to niech już dopompuję, więc no, także jak na razie to, co chciałem, to wam przekazałem. Zapraszam was teraz na kilka przebitek i widzimy się troszeczkę później. Dobra, ja dojechałem na miejsce, gdzie jest moja maseczka.
Dobra. To można lecieć. Kamery nie biorę. Kamery nie biorę, bo to będzie raz, dwa szybko i wracamy. Znaczy ja wracam wtedy do domu. Także widzimy się później. No i jestem. Mam już odebrane. Ale dużo napisane. Fizjologiczna kifoza odcinka piersiowego zachowana. O mój Jezu, co to jest? No nic, nic tu z tego nie rozumiem. Jakieś poblokowane płyny. Średnica 3 mm i długości 74 mm. Nic z tego nie rozumiem. Nic, będę się musiał umówić do lekarza i niech mi to lekarz to wszystko wytłumaczy, bo ja nie jestem spec od tego. Dobra. To lecimy do domu. Lecimy do domu na jakąś kawę, bo już mi się kawy chce. Coffee, coffee, coffee. All in it is coffee. A dobra, już nie będę kombinować. Dojadę taki. Aż się żeście przewrócili, tak szarpnęło. Już nie będę kombinować w zawracanie. Dobra. To widzimy się w domu. Ja spadam i postaram się jeszcze dla was szybko rozpakować tą małą moją paczuszkę. No dali kobieta, przełaź, przełaź, mimo tego, że tu pasów nie ma. Trzy kroki dalej, przejście ciężko. Dobra. To ciśniemy. Nie przedłużam, widzimy się w domu. Dobra, ja jestem już w domu. I tutaj mam tą moją paczuszkę. Więc sobie ją otwórzmy. Zobaczmy, co nam tutaj przyszło. Tak wygląda po otwarciu. To, co lubię najbardziej. I tutaj mamy tak, szkło hartowane. Ale raczej szkła naklejać nie będę. A tutaj mam takie etui. Dlaczego etui? Bo zmieniłem telefon.
I co prawda w zestawie było etui, ale było ono już tak brzydkie, znaczy było, jest tak brzydkie, do tego przeźroczyste, więc po chwili ono się zrobi, po prostu zżółknie i będzie nieładne. Także telefon mam teraz taki, jest to Xiaomi Redmi Note 9 Pro. Kto mnie śledzi na Instagramie, no to wie, że zmieniłem. O! I tak się prezentuje w etui. No. Szczerze, teraz jest jeszcze większy w tym etui. No ale wolę mieć tutaj go w jakimś etui, bo on jest, nie wiem, czy on jest cały szklany, czy nie, ale po prostu, no, jak się go trzymie, no to jest taki, jakby miał zaraz się wyślizgnąć z ręki, więc lepiej, żeby on był w etui. No, tu się musi, dosyć miękkie jest etui, więc ono się musi tutaj dopasować do telefonu. No, ale powiem wam już na pierwszy raz, to się fajnie trzyma w dłoni. No, tu jest też szkło, więc szkła raczej nie będę sobie zakładać. Jakoś tak w poprzednim telefonie też szkła nie miałem. Jak miałem naklejone, to zaraz mi się zaczęło odklejać, więc stwierdziłem, że pierdzielę. Zdjąłem te szkło i nie miałem, więc do tego nawet już nawet nie zakładam, to już szkoda tracić czas i pieniądze. No tutaj akurat dostałem w gratisie. No ale szkoda tutaj moich nerwów. No. Tak, jeszcze może z takich informacji o tym telefonie. Wziąłem go ze względu na to, że jest on właśnie duży. Lubię duże telefony. Ma on 6,6, nie, czekajcie, 6,67 cala ekran. Także no już jest naprawdę no duży, prawie jak tablet. Co tutaj jeszcze ma? 4 kamery.
Główna ma 64 megapiksele, także zdjęcia takie wychodzą. No zresztą jak mnie śledzicie na Instagramie, no to tam wrzucałem zachody słońca tym właśnie już oto telefonem i wyszły przekozacko. Także no naprawdę kamery jak najbardziej na plus. I co jeszcze jest dobre w tym telefonie? Bateria. Ogólnie sam system mnie trochę drażni, mam takie mieszane uczucia, bo wcześniej jak miałem iPhone'a, no to tam jest iOS. I powiem wam tak, że to, co ma ten telefon, to mi brakowało w tamtym, ale dało się przeżyć. Tutaj niestety mnie ogólnie Android trochę denerwuje, ale ustawiłem sobie już mniej więcej, żeby tak działał jak iOS, bo Android już poszedł na tyle do przodu, że można go już ustawić tak jak iOS-a. No i co jeszcze ma fajne? Baterie. Ponad 5000 mAh. To jest naprawdę gigantyczna bateria. Jak na taki duży telefon, bateria trzymie 2,5 dnia na jednym ładowaniu. Serio. To nie jest żaden clickbait. Serio, 2,5 dnia na jednym ładowaniu w cyklu mieszanym. Czyli tam coś tam w internecie popatrzeć, coś tam, jakieś filmy na YouTubie, coś tam popatrzeć. Także no, jak na taki duży telefon, 2,5 dnia w cyklu mieszanym, bajeczka. No, ale ogólnie co do pracy samego systemu, no mam już tutaj aplikacje typu Instagram, Messenger i takie inne rzeczy. No i no nie chodzi to tak idealnie, jak powinno chodzić na tak flagowym telefonie, bo to jest ta wersja Pro, czyli ta wersja lepsza. No dla mnie cały czas Android jest no dalej niedopracowany. Jak na przykład otwieram relację, no to zanim ta relacja się załaduje, no to chwila trwa. Na iPhone'ie to było tak. Tutaj no już trzeba chwilę poczekać. No także no są plusy i minusy każdego telefonu. Żaden telefon, wiadomo, nie jest idealny. No ale postaram się go używać. Może się przyzwyczaję, może na dniach jakaś aktualizacja będzie samego systemu i może to wniesie jakąś poprawkę i będzie git. No, także o telefonie chyba to tyle. Aha, i chciałem wam jeszcze jedną rzecz powiedzieć. Kurczę, czekajcie, się muszę jakoś inaczej tu ułożyć, bo mnie plecy zaczynają boleć. Dlaczego wcześniej nie było żadnych filmów? Ano dlatego, że jak wiecie, mam drugi kanał gamingowy. No i też rozkręcam ten drugi kanał. Ten, co prawda, no już w jakimś tam stopniu jest rozkręcony, jest ponad 500 subów już.
No ale no przez te 2 miesiące, bo teraz od 2 miesięcy, bodajże chyba od 2 miesięcy wleciał tylko jeden film, no i teraz ten tutaj. Więc skupiałem się typowo na tym drugim kanale, nagrywałem na ten drugi kanał, tam było daily, w sumie było, jest cały czas daily, więc dlatego też na tym kanale było trochę mniej filmów. No, praktycznie wcale, no bo <laughs> na 2 miesiące jeden film tylko był, w grudniu przed świętami był jeden film, więc powracam, żyję, mam się dobrze, w miarę mam się dobrze. Wiadomo, z tymi moimi plecami to jest różnie, raz jest lepiej, raz jest gorzej. No ale ogólnie żyję i wracam z vlogami. Nie wiem jeszcze w jakim cyklu będę dodawać, czy raz na tydzień, 2 razy na tydzień, 3 razy na tydzień, raz na 2 tygodnie. Zobaczę, nie wiem, ale wracam. No chciałem właśnie też i odpocząć od takiego vlogowania. No i jednocześnie się zająłem właśnie tym drugim kanałem. No, także chyba to tyle. Aha, no i wracam też dlatego, no bo zacząłem już tęsknić za kamerą. Czegoś mi po prostu <laughs> brakowało i stwierdziłem, że jednak wracam do nagrywania. Ten filmik, który był w grudniu, no to był na życzenie was, bo pisaliście na tym moim drugim kanale, kiedy film na drugim kanale, kiedy film. Więc ten wrzuciłem tak trochę na życzenie was, no ale odpocząłem od vlogowania i no zaczynam tęsknić już za tym vlogowaniem, więc wracam. Ale tak jak już powiedziałem wcześniej, w jakim cyklu filmy będą, tego jeszcze sam nie wiem. No, także myślę, że to chyba by było na tyle. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę w górę. Na dole zostaw subskrypcję, w opisie masz link do mojego Instagrama, jak i link do drugiego Instagrama, bo zakładam drugiego Instagrama typowo gamingowego. Link do drugiego kanału gamingowego. Zostaw komentarz na dole, tam pod filmem. A ja się już będę z wami żegnać. Także dzięki za obejrzenie. Jeszcze raz łapeczka w górę, subskrypcja, zajrzyj do opisu i widzimy się już w kolejnym odcinku. Także dzięki za oglądanie. Strzałeczka!